Siemanko, Gromik Junior z tej strony. Witam was w moim kolejnym gameplayu z The Elder Scrolls pięć Skyrim. Zaczynamy grać. Już jestem, jakby to powiedzieć, doświadczonym graczem w tej grze. Mogę siebie tak nazwać, ponieważ już no-life'uję prawie tydzień w tą grę. Nie nudzi mi się, fabuła jest wspaniała, zajebista jednym słowem. Jest już moja trzecia postać w tej grze. Dwie wymaksowałem, no w sumie no nie wymaksowałem, aczkolwiek powiem wam, że no już dwoma przeszedłem fabułę. Wojownik i mag. No ta postać akurat się specjalizuje no w cichym zabijaniu. Skradanka się, yy, lekkie pancerze, łucznictwo, broń jednoręczna, dwa sztylety, backstaby i takie różne rzeczy. Co od, nie, od niedawna dopiero odkryłem, gdyż zacząłem grać asasynem, że jest tu fajna perka dodająca umiejętność, że ataki w ukryciu doda- yy, są mnożone o pięćdziesiąt razy niż normalny damage ze sztyletu. Czyli liczmy, że mamy tam damage dziesiątkę, to zabijamy wszystko na hita. <laughs> Akurat wymagany jest tu pięćdziesiąty poziom umiejętności, więc nic nie jest źle, nic nie jest dobrze. Wbijemy level, akurat punkcik przeznaczymy i może jeszcze wam pokażę w tym gameplayu, jak wbijemy nasz piękny sztylecik prosto w kark jakiegoś tam złamasa. Bądźkolwiek znajdziemy kogoś, dobra. Wątek fabularny, jesteśmy akurat no, przed misjami u Siwobrodych. Nie rozpocząłem jeszcze żadnej misji, poziom już szesnasty, zaraz siedemnasty. Skończyłem aktualnie misję dla bra-, tarcz, tarcz braci, coś takiego, bracia tarczowników. O, tarczownicy. To jest o wiele lepsza nazwa. Yy, teraz będziemy wykonywać questa, w sumie pracę u jednego z tarczowników. Mamy tam zabić jakiegoś lidera. Kill the leader of Grove. No to dobra, lecimy do niego. Mapa jeszcze na razie jest nieodkryta, nie mogę polować na smoki, nie mogę nic robić, bo na razie nie mam żadnych questów związanych z nimi, ani krzyku, ani nic. Więc gra jest jakby czysty początek, tylko że zacząłem już wykonywać quest. Za pierwszym razem przeszedłem grę praktycznie nie robiąc pobocznych questów, nie przystępując do żadnej z frakcji, nie opowiadałem się z żadną ze stron konfliktu, przeszedłem czystą fabułę. No i powiem wam, że fabuła, no jest wymiata. Wymiata, wymiata, wymiata. No ale zakończenie gry, no... Pff, nie sprawiło na mnie wielkiego wrażenia, gdyż nawet zabicie Alduina nie wiąże się z żadnym większym problemem, ani niczym podobnym, więc zakończenie ja ukończyłem na dwunastym levelu, więc to nie sprawia żadnej trudności. No, akurat przystępując do tego, podoba mi się fajny system strzelania z łuku. Tam od któregoś perki umiejętności mam dostępne tak jakby bullet time. O, coś tu zaraz się skradniemy. Zaraz coś zobaczymy. O, zespotował nas potworek. Oby nie było źle, bo nie chcę paść.
A raz go zabijemy, na bullet time walimy. Tak, mamy pomocnika akurat, to jest dobre, że możemy, gdy skończymy misję dla danej gildii, że tak powiem, możemy wynająć sobie od nich ludzi. No w sumie za darmo, tylko po prostu mówimy, żeby szli za nami i to wszystko. O. Kill the leader of Ingrove. Return to Farkas. No to już skończyliśmy <laughs> misję, no nie spodziewałem się po prostu, że tak szybko się skończy, ale przewiduję problemy związane z tym, iż nie padnę, ale mógłbym paść. Gramy na najtrudniejszym poziomie gry, żeby nie było, bo gra jest za łatwa zdecydowanie. Więc najtrudniejszy poziom walki przysparza co nie lada emocji, gdyż możemy się wyrypać nawet na najprostszym potworze. Więc to jest coś związane akurat z wysokim ryzykiem grania. Coś, co akurat lubię. No, kolejny potworek padł, nie wiem, co to jest, ale no dobra. Strzał odzyskujemy, żeby nie było. No i wracamy, zaraz weźmiemy jeszcze kolejną misję, bo akurat znalazłem u mojego, jakby to powiedzieć, najemnika. Możemy wziąć jeszcze jedną misję, więc to nie jest problem. Zaraz wam pokażę jeszcze drugą misję z gameplaya. No i postaram się dzisiaj jeszcze dla was nagrać oczywiście komentarzyk z D C Universe. Wielce obiecany, wielce błagany przez niektórych użytkowników, abym nagrał. No więc postaram się, akurat zaraz po tym gameplayu zacznę się do roboty, muszę przypomnieć sobie D C Universe, systemy ogólnie bitew, takich różne, może jakieś z instancji nagram gameplaya, czy coś innego. No w każdym razie będzie zabawnie, <laughs> na pewno. Postać tam mam dwudziesty trzeci level, jak się nie mylę, więc porządną instancję znajdę dla was, nagramy gameplay, będzie fajnie, będzie wszystko cacy. No aktualnie nagrywam dosyć często tych gameplayów, bo nie ma czasu.
Pamiętam, opiekuje się wojownikami Jorwas.
Jesteś dla mnie dobrym przyjacielem.
No wiadomo, szkoła i te sprawy, nauka.
To coś...
O.
Kolejne wykonane zadanie.
Tak, kolejnie wykonaliśmy zadanie, oczywiście sto pięćdziesiąt golda dostaliśmy.
Dziękuję. Należy ci się też zapłata.
Tak. No okej.
W porządku.
Cieszymy się. Tutaj mamy jeszcze kolejną, weźmiemy kolejną misję.
Skior mówi... Oczywiście, zawsze jest praca, ale myślami jestem gdzie indziej.
Tak.
Wydaje mi się, że Kodlak miał rację.
Tak.
Będąc wilkołakiem, nie mogę być dobrym Nordem.
On nie może być dobrym Nordem, bo jest wilkołakiem.
Chcę być czysty jak on i pójść do Sovngardu, gdy już umrę.
A, jeszcze zaprezentujemy dla was przemianę wilkołaka.
Będę zaszczycony. Wciąż masz jedną z wiedźmich. Udajmy się do grobowca.
Dobra, udajemy się teraz do grobowca.
Przeprowadzimy oczyszczenie.
Idę do domu. Tam mnie znajdziesz w razie potrzeby.
Wraz z nim, ponieważ y, chcę, jakby to powiedzieć, zniszczyć to brzemię, które dostał, czy jest wilkołakiem, bo chce być prawdziwym Nordem i chce się dostać do Sevengardu. Sevengard to jest tak jakby taki zaświaty, gdzie super mega mistyczni bohaterowie się tam dostają i żyją, piją, jedzą, gwałcą, palą, robią co chcą tam po prostu. Dobra, musimy się dostać teraz do tej jaskini, aby mógł ziomek y, się odmienić z powrotem w normalnego człowieka. Więc jaskinię mamy zaznaczoną, więc tylko po prostu tam pójdziemy i zrobimy tego questa. Już to wyczyściłem, bo nasz lider, co się okazuje, jest stary i każe nam zabić wiedźmy, które rzuciły na nich tą klątwę, że są wilkołakami. I musimy odczarować starego typka, co się później okazuje, że on już niestety nie żyje, bo Biała Ręka, czyli łowcy wilkołaków, wpadli do nas, do miasta i rozpieprzyli dosłownie pół gildii naszej. Jesteśmy w rozsypce, stary nas mianował liderem w ostatniej chwili życia. Tutaj musieliśmy później położyć taki fajny topór, żeby skontaktować się z jego duszą. Skontaktowaliśmy się z jego duszą. No i wszystko jesteśmy happy. Powiedział nam, że zasługujemy, żeby być liderem, takie duperele. No i jesteśmy liderem. No teraz właśnie idziemy oddać duszę, będziemy walczyć z jego wilkołakiem. No co jest nie lada trudnością. Na poprzednim save'ie próbowałem sam siebie odmienić, ale to przytwarza wiele kłopotów. Zaraz zobaczymy, bo zademonstrujemy wam tą walkę, tylko poczekam na najemnika. Wiadomo, darmowy bloker się przyda. Weźmiemy jakieś bronie, takie już bardziej zaawansowane. O, od razu pokażę wam, jak się naładu- naładowywuje bronie. O ile mam kamienie duszy. Powinienem coś mieć. Jest. Mamy. Teraz będzie... E, o, nie mamy. Mamy? Mamy, jest. Church. E, Pretty Soul Gem, Laser Soul Gem. Dobra, jest naładowany cały mieczyk. Tak? Naładowany, naładowany. Przyda nam się naładowany miecz. O, idzie nasz najemnik. Chodź. Dobra. Rzucamy teraz główkę. Jest, musimy go zabić. Najlepszym atakiem jest obrona, aczkolwiek i ucieczka. Gdyż nasz najemnik padnie i mu się nic nie stanie, a gdy ja padnę, no to się dużo stanie. Gdzie on jest? Zniknął? O, jest. Kurczę, no przestań mnie bić, ziomuś. Dobra. Zabity.
To już koniec?
Tak. Tak.
To jak relaks przy ciepłym kubku przyprawionego miodu.
Oczywiście, miód najlepiej smakuje.
Tak, dziękuję za twoją pomoc.
Ależ nie ma za co.
Jakiś czas zostanę w grobowcu.
Okej.
Wstyd trzymał mnie z dala od tego miejsca.
Dobrze.
Teraz chcę to zobaczyć.
Tak. Zostaniesz sobie w grobowcu i siedź tam. Może coś odkryjemy, ponieważ no tak, jeden najemnik już chciał odzyskać swoją wolność duszy. Od wilkołaka. No to może kolejni też będą chcieli. Zaraz wyjdziemy z grobowca i się przekonamy. O, drogę pamiętam na pamięć. No, szacunek. Szacunek. No, K S W oglądałem. No, powiem, że wielkie zaskoczenie ze strony sędziów, gdyż moim zdaniem Thompson wygrał z Pudzianem, no ale okej. Niektórzy eksperci, no powiedzmy eksperci, dzieci z internetu twierdzą, iż o, Pudzian wygrał, bo mu dokopał. No ja wiem, czy to coś było, walka na rękę Pudziana, tak mi się zdaje. Nie wiem, ocencie, mi to nie oceniać, moje zdanie się praktycznie nie liczy, ja w tym nie siedzę, nie jest to mój żywioł, M M A ani K S W, takie duperele, więc czekam na wasze komentarze na temat walki K S W, zobaczymy, Co wy sądzicie, jakie jest wasze zdanie na temat tej walki? No moje zdanie jest takie, że Pudzian powinien przegrać i tyle. No minimalnie, ale powinien przegrać. No przecież Thompson go co rusz pchał do stójki, co rusz go masakrował w stójce. No, w stójce, nie no, Pudzian w stójce, no w sumie też go masakrował. No ale jak już byli na parterze, to Thompson miał przewagę i tak globalną nad nim. To jest moje zdanie. Zobaczymy, jakie jest wasze zdanie. Dobra, idziemy wziąć kolejnego questa.
Potrafisz wyk...
Szukam roboty.
Mieszkaniec zimowej twierdzy poprosił nas o pomoc.
O.
Zdaje się, że jakiś drapieżnik zaatakował ich dom i ktoś musi pozbyć się tej bestii.
Tak. Dobra, jakiś drapieżnik zaatakował ich dom. No to będzie łatwa misja.
Uważaj, bestie nie są tak przewidywalne jak ludzie.
Tak.
Zadaj temu stworzeniu szybką śmierć.
Dobrze.
Masz dla mnie jakieś rady, Heroldzie?
Szybka śmierć. Okej. Okay. Ice Wolf. Boże, przecież to, to jest kruszynka. Ja jeszcze mam miecz ognisty, jak wiadomo, podatność są żywioły. Tak, smoki, te duperele też są podatni na dane żywioły. Lód to ogień. Ogień to lód. Wiadomo, błyskawica to lód. Takie duperele. Mm, gdzie my mamy tego questa? Powiedzcie mi o Winterhold. Ojcz, nie mamy jeszcze. Nie mamy jeszcze zaznaczonego. Musimy pójść do stajennego. Tak. Jest darmowym wózkiem. W sumie za dwadzieścia pięćdziesiąt golda możemy się dostać tam, gdzie chcemy. Praktycznie na główne miasta. Takie duperele, śmiery, bajery. No. Widziałem na YouTubie ostatnio filmiki, jak ludzie tworzyli pancerze na setnych poziomach, za co ich naprawdę bardzo podziwiam. Bo mieli setny poziom akurat w krawceniu pancerzy.
Mogę zabrać cię.
Tak.
Dokąd chcesz jechać?
To naprawdę można bardzo ładne pancerzyki wydropić. W sumie stworzyć, ale coś nie chce mi się wierzyć, że oni zdobywali surowce własnoręcznie, bo to trwałoby latami, a z czego po moim, po moim doświadczeniu w grach typu R P G i M M R P G, no to zbieranie surków to to jest masakra. No chyba że chodzili od ucznia do ucznia i by za pieniądze wykupywali skilla, po czym na setnym wykrawcili po prostu te pancerze, bo pod koniec gry idzie znaleźć akurat te materiały, wiem, bo sam grałem, więc zobaczymy, jak to może wyjdzie.
Nie jest tajemnicą, że Aryna.
Nagrałbym kolejny gameplay ze Skyrima, byście zobaczyli akurat setny crafting, ale wątpię, <laughs> bo wiadomo. Yy, nagrałbym jeszcze gameplay dla was Assassin's Creed Revelation, ale co się dowiedziałem, że Ubisoft, jak to Ubisoft zakazuje yy, nagrywania akurat filmików, po prostu ich polityka względem tego, o, Winter, to miał być Winterhold, ich polityka względem nagrywania tych filmików nie jest zbytnio obiecująca, więc nie nagram niestety dla was gameplaya z Assassin's Creed Revelation, a gra naprawdę prezentuje się rewelacyjnie, już gram. No, powiem wam, że kontynuacja fabuły zaczyna się zlepiać ze sobą,
Potrzebuję. Dokąd chcesz jechać?
więc szykuje się niezła rozwałka.
Dobra, i spadamy. Jak widać, polskie spolszczenie mam, bo grę miałem angielską. Zamawiana była z internetu jako preorder, ale nie w polskiej wersji, więc musiałem niestety ściągnąć spolszczenie. Jak widać, napisów coś mi nie łapie, nie wiem, nie chce mi się po prostu tego ściągać i tak jest dobrze. Angielskie napisy się i tak przydadzą, bo czasami nasze tłumaczenie nie odpowiada temu tłumaczeniu, które jest y, w angielskiej wersji. Więc wolałem sobie zostawić angielskie napisy, mniej więcej kumam angielską fabułę, polską, więc jest git. O Jezus Maria, co on tu robi? Dobra, no to jeżeli to jest nasze wyzwanie, to o, i finish. No i od razu siedemnasty level. Akurat rozdamy sobie punkcika. Jednego, żeby nie było. Mm, walimy w staminę, w stamina, stamina. No stamina jest nam potrzebna yy, do tego, abyśmy mogli bullet time'a po prostu utrzymywać na łuku. I do biegania, no wiadomo, do biegania przede wszystkim, no nie? Żeby nie było. Co my tutaj mamy z łuku? Arrow strategy, but the largest power shot. No dobra, może być. Chociaż, aczkolwiek bym powiedział, że heavy pancerze bym zainwestował, bo mam dużo. To jest właśnie dobre, bo mając light armory możesz mieszać się z heavy pancerzami, możesz sobie dodawać załóżmy tam dwadzieścia procent lepszy pancerz jest i takie różne rzeczy, no nie? O, dwadzieścia pięć armor bonus if wear, bla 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 bla, to mi nie jest potrzebne na razie. Jak będziemy w gildiach, w gildii złodziei, to jest dopiero po paręnaście misji fabularnych. Wkraczamy do Riverwood, tam musimy zrobić misję, yy, że musimy typowi pod... podpierdzielić, no że tak <laughs> powiem, pierścień ze stanu, z jakiegoś tam stargu, a potem idziemy z tym pierścieniem i wkładamy typowi innemu do kieszeni. No to dopiero później będziemy mieli te właśnie super mega lekkie pancerze, super mega wytrzymałością, będziemy ogólnie pro mega zajebiści, będziemy ganiać, zabijać, takie różne zlecenia, ba ba ba, bo grałem na magu, no mag, byłem magiem asasynem, no to, to jest, wiecie, full mega tego, tego, nie? O, powracając do właśnie tematu tych gier, prawdopodobnie nagrałbym jeszcze dla was gameplay z Dark Messiah. Nie wiem, czy ktoś pamięta tą legendarną grę, że tak się wyrażę. Ona naprawdę, ja ją przeszedłem z piętnaście dwadzieścia razy tą grę. Co rusz ona mm, robi na mnie co, stokroć większe wrażenie, gdyż ta gra jest naprawdę zarąbista. Wpiszcie sobie w YouTube'a gameplaye z Dark Messiah. Nie wiem, mam oryginalną wersję multiplayer na Steamie, tylko że na starszym koncie Steam. Jeszcze nie wiedziałem, że będę gromił w kody i w tym różne rzeczy. O, Critical Shota zainwestujemy, aczkolwiek nie, gdyż ciężkie pancerze, Heavy Armor. O, czterdzieści trzy na zielono, znaczy, że mam akurat amulet, który dodaje dwadzieścia pięć skilla. Więc to się przydaje. Dobra, dwadzieścia procent więcej pancerza, teraz mamy pancerza dziewięćdziesiąt trzy! Wow! Jesteśmy pro zajebiści! I pro w ogóle!
Dobra, teraz możemy się wrócić do naszego domku, wziąć kolejne zadanie. No i tak wyglądają właśnie questy poboczne, czyli idziesz, zabij, wróć. W bardzo szybkim tempie możemy wszystkie questy praktycznie zrobić. No ja akurat zrobiłem całą e, gildię tych tarczowników, no powiedzmy w jeden dzień, no bo grałem od rana do wieczora, no to pff, wiadomo, no Skyrim po prostu wciąga, tyle wam powiem. No traci się poczucie czasu, to nie ma w ogóle poczucia czasu dla ciebie. Grasz, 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 zabijasz, grasz, grasz, zabijasz, zabijasz, idziesz, zabijasz, levelujesz ciągle, o, myślisz, a zagram jeszcze z godzinkę, bo chcę dobić sobie łuk, a zagram tego, bo chcę mieć pięćdziesiąty skill w łuku, a zagram tego, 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 no i godzina za godziną patrzysz na zegarek, ósma rano, a tu nagle dwudziesta. A komentarze nie nagrasz, bo nie ma czasu, tylko na weekendy mam czas.
Chciałabym ci to dać do wykorzystania. Potrafisz wy...
Dobra.
Dobra robota. Nieskomplikowana, ale dzięki niej mamy dochody. Oto twoja część. Jarl Falkred poprosił nas o pomoc.
Oczywiście.
Zdaje się, że zamieszkały tam drapieżniki i napadają rolników. Ktoś musi tam iść i zająć się tymi bestiami.
Dobra.
Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć.
Zajmujemy się jakimiś bestiami, które napadają rolników.
Zajmij się tym od razu.
Miejmy nadzieję, że to nie będą straszne bestie.
Nikt nie lubi, aby mu się zwierzęta opieką.
Gdyż nie chcę paść, wiadomo. No i gramy na najtrudniejszym poziomie gry, bo to już... Ta gra już praktycznie nie stwarza nam żadnego wyzwania, więc... Walka jest tu banalnie prosta, no grając magiem wiadomo, łup, łup, dwie kule ognia i... Po sprawie. I wiele internautów pytało się mnie, jak, zdoby, jak zdobyć właśnie większe, większe poziomowe zaklęcia, więc od razu tłumaczę, żeby nie było niepomówień. Polega to na tym, że wbijamy magię destrukcji na dany poziom. Yy, poziomy wyglądają mniej więcej w ten sposób, że yy, od pierwszego, od dwudziestego, tam na dwudziestym zaczynamy, nie jestem pewien. Od dwudziestego do czterdziestego dostajemy pierwszy yy, poziom magii, czyli tam mamy yy, ten miotacz ognia, że tak się wyrażę. Potem mamy yy, czterdziesty, sześćdziesiąty, na pięćdziesiątym jakoś yy, zauważyłem, że w sklepie u Jarla, yy, to jest tam, gdzie idziemy do króla pierwsze misje, to tam u tego magika możemy kupić pierwsze spellbooki. Kolejne spellbooki dostajemy na siedemdziesiątym poziomie. To jest ulepszony, coś jak kula ognia ulepszona. I dopiero potem na setnym poziomie dostajemy super mega zaklęcia, które żrą ci całą manę. No w sumie trzeba czekać wbić, żeby setny poziom, bo na siedemdziesiątym możesz już kupić najlepsze zaklęcie, ale co z tego, jeżeli ono kosztuje sześćset pięćdziesiąt many? To jest już niepomówienie, bo niestety posiadamy zaledwie, no ja miałem, nie wiem, jak ktoś miał więcej, to gratulacje, ja miałem zaledwie trzysta czterdzieści many, więc musiałbym wbić setny poziom destrukcji, żeby obniżenie many było o pięćdziesiąt procent i wtedy mógłbym rzucać zaklęcie. No, sprawdzałem na cheatach, że tak powiem, nie są mocne te zaklęcia. Gra magiem, no, satysfakcja jest, ale nie powiedziałbym, że do końca. No, spodziewałbym się czegoś więcej, coś jak w Dark Messiah. Dark Messiah to jest gra po prostu legenda. Postaram się dla was może dzisiaj nagrać jeszcze gameplay z Dark Messiah. Musiałbym go zainstalować, znaleźć w tym stosie płyt, jakie ja tam posiadam za sobą. Widzieliście już w centrum dowodzenia Groma w filmiku. Prawdopodobnie pokazywał wam ten stos płyt schowany w szafce, <laughs> gdzie to się wala wszystko dosłownie.
No, no to tam trzeba byłoby znaleźć, co graniczy praktycznie z cudem. Dobra, mamy tutaj wejść, tak. Pokażę wam może trochę elementów skradanki, jak mi się uda na tych bestiach wykorzystać. Jest to zarąbista sprawa. O, gdy się skradamy, strzelimy w potworka, to otrzymujemy damage razy trzy. O, damage razy trzy. Sneak attack. No, a sztyletem będziemy mieli razy pięćdziesiąt, więc <laughs> masakra będzie się działa z tymi potworkami, tyle wam powiem. No ale cóż, idziemy dalej, zobaczymy, co tu będzie. Żeby nie było, wykonuję pierwszy raz te zadania. O Boże, co to jest? Snowbear. Boże, co to jest? Ty no... Spadówa stąd. Ale weźmy ognisty miecz. Właśnie to jest dobre, najlepiej mieć miecze elementarne. Bo waląc ognistego zadamy większy damage niż się spodziewamy. A to się nam o wiele bardzo przyda. Dobra. Uuu, już się spalił miecz. Nie, no za szybko. No to niestety już nam się spalił mieczyk, no. O, no to nieciekawa sprawa. Dobra, bierzemy dalej łuk. Jesteśmy w ukryciu. To jest dobrze, że jak jesteśmy w ukryciu, potwór nas nie widzi. Bullet time. Hu. I teraz nas nie widzi, aczkolwiek będzie szedł do nas, więc mamy szybką szansę na zabicie go. Ucieka, no to już po nim. No. No i gites. No i już. No to są takie właśnie jakby minigierki, bym powiedział, że to nawet nie zaliczałbym do questów jakichś w ogóle ważniejszych, czy coś z, z tym związane. Ale ukończymy tego dungeona, pójdziemy dalej, zobaczymy, co tu jest. Szkielety puste. No i już po dungeonie, no to jest... Spodziewałem się czegoś większego, żeby wam nagrać porządny materiał. Ale smok, zobaczymy, czy będzie. Ja nie mam właśnie podstawowych questów, więc nie wiem, czy będzie walka ze smokiem. Kończąc ten dla was gameplay. No nie, nie będzie walki ze smokiem, bo... O Boże. No, mamy przerąbane, trzeba uciekać. To są tak jakby... Hmm, ostre potwory, które zadają duży damage. Już z nimi się kiedyś spotkałem, no i padłem niestety. No wracamy się. Musimy się raz zawrócić stąd, bo... Na razie nie mam dobrej, dobrego miecza, no. Pancerz lekki, więc nie masz czym się do nich poskakiwać. Uciekniemy im zaraz, mamy dużo staminy, więc będzie git. No dobra, potworki, potworki, potworki już tam są. Uciekliśmy ze skały, zeskoczyliśmy, jesteśmy w ogóle pro, zajebiści. Możemy robić, co nam się podoba, jest tu pizga, zimno. Jak wiadomo. O, jakieś potworki jeszcze nas widzi, musimy uciekać. Dobra, i już zniknęło. Oddamy tego questa, no i Czekamy na gameplay z This Universe, gdyż zaraz będziemy go... Będę go w sumie ja montował, bo Gromu w pracy, ja mam wolną chatę, siedzę, nagrywam dla was specjalnie. Zerwałem się wcześniej z łóżka, żeby tak jakoś miał ręce i nogi. Wiele internautów, tak jak wspominałem wcześniej, prosiło o gameplay. Tego dostaną z This Universe. No, pokażę wam walkę P V P, walkę P V E, podstawowe questy, wytłumaczę, na jakiej zasadzie to działa, jakie bronie są, yy, system pieniędzy jest bardzo inny, innowacyjny, coś jak nie tyle co w Path of Exile, że handlujemy zwojami, ale mamy dane limity, o czym ja powiem, jak będę nagrywał This Universe.
Masz dla mnie jakieś całkiem naiwną.
Tak, wyczyściłem dla ciebie, piękna paniuśko.
Nic nie może się równać z dreszczem podczas polowania, prawda?
Tak, dobra, dziękuję. sto pięćdziesiąt golda dostaliśmy.
W porządku.
No i na tym kończymy dzisiejszy gameplay ze Skyrima. Mam nadzieję, że na przyszły weekend znowu nagram dla was coś ze Skyrima, o ile jeszcze będę grał, o ile mnie Assassin's Creed nie wciągnie całkowicie, co już jest bardzo prawdopodobne, bo naprawdę prezentuje się bosko. Te misje w ogóle to jest przedłużenie fabuły, coś dla fanów, więc coś dla mnie, coś dla was, mam nadzieję, że wszystko będzie git, majonez.
Dysponujesz ponoć większą siłą, niż mogłoby się wydawać.
No i to na tyle, chłopaki. Trzymajcie się, jest moc!